Dziennika to pani przejdzie i mamy takie krówki, krówki moherówki, krówki moherowe. Masz, dasz tym dzieciom też. Tu dzieci. A to pani później przejdzie i dziękujemy naszemu dziennikowi. Tu jeszcze zobaczyłem takiego młodzieńca. Pan też startuje. Czy może z wyglądu może być, nie?
Szczęść Boże, ojcze, szczęść Boże ojcze, szczęść Boże Państwu. Startuję rzeczywiście do Sejmiku Województwa Mazowieckiego, a tutaj chciałbym w imieniu mojego szefa, ministra Antoniego Macierewicza, złożyć przede wszystkim na ręce ojca dyrektora, wszystkich ojców
No nie mnie, nie mnie, nie mówcie, bo nie róbmy to ojcowie i wszyscy ludzie, prawda?
za to,
I księża.
tak jest, za to dążenie do prawdy o Smoleńsku. Szczególnie Bóg zapłać wszystkim Państwu i wszystkiego, wszystkiego dobrego. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj z Państwem być.
I co pan studiuje?
Prawo.
Prawo jakie?
Normalne.
Aha, i po to, żeby było normalne prawo.
<laughs> Dokładnie tak.
A jak pan się nazywa? Bo to też, bo służby chcą wiedzieć.
Bartłomiej Misiewicz. Bartłomiej Misiewicz.
Misiewicz. Tak wygląda ładnie, nie? Bóg zapłać.
Dziękuję.
Bóg zapłać wszystkim. Dziękujemy za wszystko. Wszystkim, no wszystkim. Widzę siostry zakonne. Boże, tyle sióstr, tym siostrom dziękujemy. Także w radiu siostrom. Te siostry zakonne. One są takie ciche. Księżom wszystkim. Chorym, cierpiącym. Każdemu z was Bóg zapłać. I idziemy dalej. I alleluja, i alleluja, i widzę, że pani ma nasz dziennik, pan też ma nasz dziennik. Co, za darmo rozdawali? Boże. A jest tam na pierwszej stronie, o, upiór totalitaryzmu, czy terror medialny, czy upiór totalitaryzmu. Proszę zobaczyć, weźcie to koniecznie, ksiądz biskup Adam Lepa napisał, żeby o mediach coś wiedzieć i tym, którzy są jeszcze, jeszcze zbałamuceni mediami mętnego nurtu i mętnie mają w głowach, nawet jak mają tytuły naukowe, tym trzeba też to odbić, podłóżcie, gdzie niech wam Duch Święty podpowie, co robić, dobrze? Bóg zapłać, bo to trzeba iść dalej. Polska musi być mądra, nie mętna. Bóg zapłać. Wszystkim dziękuję. Tam są książki też różne. Wiecie, o tym jest Fundacja Nasza Przyszłość. A ofiary też tam można składać. Szkoda, żebyśmy, gdybym wiedział, że każdy tak po 10 tysięcy da, to byśmy przeszli po składce. <laughs> Wszystkiego dobrego. Humor trzeba mieć. Z Bogiem.
Szanowni Państwo, przerywamy na moment radosne dziękczynienie w rodzinie i łączymy się z serwisem informacyjnym.